Cześć, jestem Zuzia.
Cześć, jestem Bartek.
Jestem Tomek.
Witam, jestem Eliza.
Cześć, mam na imię Michał.
Jestem z zawodu fryzjerką.
Jestem ogniomiotaczem.
Do tej pory zajmowałem się tapicerstwem.
Prowadzę dosyć nudne życie w korporacji.
Dotychczas yy, pra, pracuję w szkole jako kierowca zaopatrzeniowiec.
Nigdy wcześniej nie miałem do czynienia z czymś podobnym do barbera.
Postanowiłem coś zmienić w swoim życiu, pójść na głęboką wodę, zacząć po prostu inwestować w siebie, w swoje umiejętności i iść dalej w tym kierunku.
Przyszedł czas, żeby, co, żeby coś zmienić.
Chciałam zostać barberem, bo interesuje mnie to strzyżenie męskie, jest ciekawe, można się wykazać.
Chciałem być wyjątkowy, wyskoczyć z, z szablonu i zrobić coś dla siebie, zdobyć fach i no, być tym wy, wyjątkowym wśród tego szarego tłumu.
Lubię uszczęśliwiać ludzi. Wydaje mi się, że nie ma nic bardziej sensownego i bardziej uszczęśliwiającego nas w środku niż uśmiech człowieka, który na przykład jest obsłużony przez nas. I to spowodowało, że stwierdziłem, że będę barberem.
No, oglądałam się bardzo dużo filmików barberskich. No i tak uznałam, że czemu nie spróbować, czemu by nie spróbować, jestem młoda, cały świat przede mną. No i stąd się pojawił pomysł, więc poszłam za ciosem.
Od zawsze miałem takie ciągoty w kierunku fryzjerstwa, barberu i postanowiłem to po prostu spełnić, tak?
Szkolenie w Akademii Infiniti wybrałem z uwagi na Instagrama. Prowadzenie Instagrama jest bardzo profesjonalne. To przekonało mnie do tego, by wziąć udział w kursie.
Czytałam ogółem o waszych kursach i wszyscy byli bardzo zadowoleni, zarówno modele, jak i kursanci. Uznałam, że szkoda by nie spróbować.
Prestiż, yy, informacje w, w internecie, du, dużo o, o, opinii od kursantów o pon, pozytywnych stron, stronach szko, szkolenia, nie usłyszałem ża żadnych negatywów yy, i to chyba mnie właśnie przy, przyciągnęło do Akademii Infiniti.
Opinie udzielone na temat prowadzonych tutaj szkoleń były bardzo dobre i zdecydowałam się wybrać szkolenie tutaj.
I dużo było wzorcowych opinii, wzorowałem się przeważnie tym i spróbowałem i nie żałuję, że tu jestem.
No mało jest tak profesjonalnych Jak gdyby Akademii jak Infiniti są szkolenia może dużo tańsze. Pytanie, czy ta wiedza jest tak samo przekazana jak tutaj, bo wydaje mi się, że no nie do końca. Brałem opinie od różnych innych barberów wokół naszych okolicy, którzy nie do końca byli zadowoleni. Spośród firm, które wiedziałem, że są na rynku, zdecydowałem się na Akademię Infiniti, co zmieniło moje życie i stałem się barberem. Jestem bardzo dobrze wyszkolony. Naprawdę polecam Akademię Infiniti.
Oczekiwałem przy, przypływu du, dużej wiedzy i zrobienia ze mnie od zera do prawdziwego barbera. Udało się w stu procentach.
Oczekiwałem od szkolenia tego, że będę w stanie sam ciąć ludzi. W zasadzie to, czego oczekiwałem, zostało spełnione. Zostałem barberem. Będę w stanie ciąć ludzi sam. No i tyle.
Dużo zajęć praktycznych, które, które otrzymaliśmy i że wyjdę z dużą wiedzą i tak się właśnie stało.
Oczekiwałem tego wszystkiego, co zdobyłem, czyli dobrego nauczenia się tego rzemiosła.
Od tego szkolenia oczekiwałam, że będę miała modeli, będę miała na kim się uczyć, na kim zdobyć tą praktykę i będę miała okazję czerpać jak najwięcej wiedzy i absolutnie się nie zawiodłam. A ponadto powiem, że wręcz moje oczekiwania były mniejsze niż to, co faktycznie mnie zastało. Co najbardziej mi się podobało? Poznałam masę przemiłych mężczyzn, bardzo dużo się śmiałam, zrobiłam bardzo dużo fajnych fryzur i widziałam, że e, klienci są zadowoleni.
Najbardziej w szkoleniu podobało mi się podejście trenera i wiedzę, w jaki sposób nam przekazał.
Trener super nas nauczył wszystkiego. Nie boimy się trzymać ani maszynki, ani nożyczek, ani grzebienia. Jest spoko.
Pro, prowadzący, ekipa o, oraz cała ta otoczka tutaj.
Najbardziej na szkoleniu podobało mi się podejście trenera, jak i ekipy, która zajmuje się całym organizowaniem tutaj szkoleń. Zostałem obsłużony tak, jak chciałem, tak? Czyli wszystko, o co prosiłem, zostało spełnione. Nie ma tak naprawdę czegoś, czego, z czego nie byłbym zadowolony. Wszystko poszło u mnie na plus. Mówię to z czystym sumieniem.
Była super atmosfera, nie było między nami rywalizacji, była bardzo fajna atmosfera, która tylko i wyłącznie nas napędzała.
Teoria była zawarta w szkoleniu. Z teorii wypełniłem mnóstwo kartek na temat wiedzy, jaką przekazano mi, zanim podszedłem do Praktyki.
Było bardzo du- dużo modeli, dużo pracy, bez wy, wytchnienia czasami nie, nie było przerwy, tylko się robiło, robiło, robiło. Praca, praca, praca.
Praktyki było bardzo, bardzo dużo, ale to zdecydowanie na plus. Niektóre dni to nie wiedzieliśmy, w którą stronę mamy się spojrzeć, bo stał już nowy model, ale no zdecydowanie nie wychodziliśmy z sprawy.
Tak, to było dużym plusem właśnie szkolenia, że od razu cięliśmy na prawdziwych włosach, na prawdziwych modelach i codziennie było ich sporo.
Po trzecim dniu byłem w stanie sam ciąć ludzi. Pierwszy dzień opierał się na główce modelowej, sztucznej, później przychodzili już sami modele, których tak naprawdę obcinałem sam. Trener przyglądał mi się doskonale, co robię, całkowicie uratował mnie z różnych sytuacji.
Od razu było głęboka woda, co bardzo nas nakierunkowało i pozwoliło nam w tym fachu się rozwijać lepiej.
Modele są bardzo przystępni, bardzo w porządku, ludzie mają luźne podejście do sprawy, nie ma jakichś zwracania uwag, nie ma jakichś większych takich problemów, nie są problematyczni, idą na rękę, nie da się tak naprawdę zepsuć czegoś, bo wszystko, co robimy, da radę uratować.
Ogólnie jestem mega zadowolony, nauczyłem się bardzo dużo.
Nie wiedziałam, nie, nie spodziewałam się, że tutaj będzie kompleksowo, że nie będziemy uczyli się po łebkach, tylko że będziemy mogli, mieli szansę posiąść całą wiedzę i tak faktycznie się stało. Bardzo profesjonalne, wyczerpujące.
Bardzo profesjonalne i godne polecenia.
Pełen profesjonalizm.
Super elegancko.
Wspaniałe. Przed przyjazdem to była wielka niewiadoma, nie, nie wiedziałem, co mnie czeka, na ile mnie stać. Tak naprawdę jednak po tym kursie wszystko się zmieniło, pewność siebie poszła bardzo, wyszybowała do, do, do góry. Widać postępy i, i jestem pełny na, nadziei, że w przyszłości będę pro.
Na pewno był duży stres, obawy, że nie wyjdzie, ale teraz jest y, rewelacja. Jestem mega zadowolony.
Byłem zestresowany, nie wiedziałem, jak podejść do całej sytuacji, bałem się tego tak naprawdę. Dreszczyk emocji, ale taki pozytywny w zasadzie. Na dzień dzisiejszy jestem w stanie stwierdzić po kursie, że jestem w stanie sam ciąć ludzi, sam jak gdyby obsługiwać klienta od początku do końca. Jestem zadowolony z kursów.
Byłam zestresowana, i ciekawa tego, co tu będzie. A teraz czuję się jeszcze lepiej, bo było super.
Byłam zestresowana i niepewna, co mnie tutaj spotka. Tym bardziej, że nigdy w życiu nie trzymałam maszynki w ręku. Teraz? E, a teraz czuję się już zdecydowanie pewniej. Jestem uśmiechnięta i gotowa do pracy. Gotowa, żeby zacząć przygodę.
Po szkoleniu czu, czuję się pew, pewny tego, co robię. Wiem, że to robię dobrze, a będę robił to jeszcze lepiej.
Po tym szkoleniu jestem zupełnie innym człowiekiem. Nauczono mnie podejścia do ludzi, rozmowy z klientem od początku do końca. Nauczono mnie wszystkiego, czego można było mnie w zasadzie nauczyć. No i po tym całym szkoleniu stałem się barberem. O to mi chodziło. No w zasadzie nie ma lepszych słów, by określić to jak pełen profesjonalizm. To, czego oczekiwałem, zostało spełnione, za co bardzo dziękuję całej ekipie.
Myślę, że już nie ma dla mnie większych wyzwań, że ze wszystkim sobie po tym kursie poradzę i będę wiedziała, od czego zacząć i będę sama zadowolona z tej fryzury.
Szkolenie, w którym brałem udział, dało mi mnóstwo informacji, których tak naprawdę nie wiedziałem. Nie byłem w stanie znaleźć tych informacji w internecie. Nie ma takich informacji w internecie, nie ma takich strzyżeń, takich metod, które poznałem na szkoleniu Barbera.
Szkolenie dało nam dużo wiedzy praktycznej i teoretycznej, którą na pewno od razu wykorzystamy po powrocie z akademii.
Dużo wiedzy, dużo praktyki, teorii. Podszlifowałem teorię, podowiadywałem się nowych rzeczy, nowych technik. No niestety, sam internet nie da tego, co prawdziwe szkolenie, które odbywa się tu i teraz.
Myślę, że co dało mi szkolenie, to od razu do głowy mi przyszło, że pewność siebie. Pewność, że dam radę i sobie poradzę ze wszystkim. Jeżeli poradziłam sobie z nożyczkami, a nigdy wcześniej nie trzymałam ich w ręku, to, to myślę, że już poradzę sobie z większością rzeczy.
Pewność siebie, satysfakcję, to, że potrafię to robić, po prostu wiarę w to, że idę w dobrym kierunku.
Mam mnóstwo pewności siebie po uzyskanym kursie, wiem, co robić od początku do końca. Jestem pewny, że będę dobrym barberem.
Szkolenie zmieniło moje życie, bo jestem pewniejsza siebie, mam większe zdolności w tym kierunku i zamierzam je wykorzystać.
jedenaście dni, które byłem w Akademii Infiniti, obróciło moje życie o sto osiemdziesiąt stopni. Stałem się barberem, jestem w stanie ciąć ludzi samemu. Jest to bardzo profesjonalna szkoła, polecam.
Odmieniło w, w stu procentach. Ten, teraz yy, Otwierają się przede mną nowe drogi, nowe mo- możliwości. Świat należy do mnie.
No na pewno o trzysta sześćdziesiąt od razu mogę to powiedzieć. Już mam plany dalekie w przyszłość, żeby się wdrażać, ćwiczyć, szlifować to, co nas nauczył trener.
Nie wiem, czy kiedykolwiek miałam tak bardzo intensywnych jedenaście dni, ale to zdecydowanie na plus. Był, były chwile zwątpienia, ale one były jak najbardziej motywujące i jestem na ten moment z siebie dumna, że dałam radę.
Od jutra, od godziny dwunastej będę już ciął pierwszych ludzi. Z uwagi na to, że przekazano mi to, że nie mogę zrobić sobie przerwy, bo każda przerwa to jest odejście od zawodu, tak? A mimo kontynuacji jesteśmy w stanie dalej szkolić się. Jest Instagram, przekazano mi wiedzę, że jeżeli coś będzie nie tak, mogę się śmiało kontaktować, czyli to nie jest ograniczone jakieś tam pole manewru, jest pełen wachlarz możliwości, pełna obsługa, kozak.
Zamierzam zacząć pracę od razu po szkoleniu.
Od razu. <laughs> Jak najszybciej się da.
Jak najszybciej. Nie chcę wychodzić z wprawy i bardzo mnie to zmotywowało. Też, tak jak mówiłam wcześniej, podniosło mnie to na duchu, że nie ma dla mnie rzeczy niemożliwych, więc chcę zaczynać od już, od teraz.
Ja zacząłem już i się nie zatrzymam.
Nie mogę żałować podjęcia decyzji o przejściu na Akademię Infiniti z uwagi na to, że jestem w pełni zadowolony. W zasadzie no, rozumiem, że może być ktoś, kto będzie z czegoś niezadowolony, ale to na pewno nie będzie Akademia Infiniti. Z uwagi na to, że Akademia Infiniti to jest profesjonalna szkółka, będziecie dumni z siebie, lukajcie, co się dzieje na Instagramie, na Facebooku i na stronie internetowej, wpłacajcie hajs i działajcie.
Absolutnie nie żałuję, że tutaj jestem.
Nie żałuję swojej decyzji.
Absolutnie tego nie żałuję. Wręcz jakbym miała cofnąć czas, to absolutnie bym go nie cofnęła, więc jestem bardzo zadowolona, że tak wybrałam. No i jestem zadowolona, że, że mogę stąd wyjść z uśmiechem na twarzy, bo tak na pewno stąd wyjdę. I z pewnością siebie przede wszystkim, której tutaj nabrałam.
Nie żałuję, żebym mógł to zrobić od początku, to zrobiłbym to jeszcze raz.
Szkolenie było dużo warte i na pewno warte tej ceny.
Jest mega warte swoich pieniędzy. Na żadnym szkoleniu, podejrzewam, nie ma takiej wiedzy i takiej ilości zadań. Szkolenia rozkładane są na kilka etapów, co powoduje, że łatwo wchodzi nam ta wiedza, jesteśmy w stanie robić to sami. Na pewno warto położyć te pieniądze. Nie żałuję, brałem udział w kursie indywidualnym, co skutkuje tym, że zapłaciłem troszeczkę więcej, ale nie żałuję tego i przyda mi się to na pewno na całe życie.
Nie żałuję ani złotówki wydanej, ponieważ Czuję się pewniej, jestem, jestem w stanie wstać, wziąć maszynkę i zrobić komuś fajną fryzurę, więc jestem bardzo zadowolona.
Było warte, jeżeli byłoby droższe, to śmiało bym <laughs> zaryzykował i zainwestował.
Zdecydowanie tak.
Każdemu, kto chciałby zostać barberem, polecam Akademię Infiniti z uwagi na to, że sam jestem przykładem kogoś, kto nie miał z tym nigdy wcześniej do czynienia. Ja nie wiedziałem, jak trzymać nożyczki nawet od początku i jestem w pełni, z czystym sumieniem mogę stwierdzić, że jeżeli nie miałeś nigdy do czynienia z czymś podobnym, to jest to idealna szkółka do tego, by po prostu zacząć. Zacząć, dowiedzieć się i mieć ogólną wiedzę na ten temat, później przełożyć to na praktykę i zostać barberem.
Poleciłbym dla wszystkich, którzy chcą zmienić coś w swoim życiu.
Poleciłabym to szkolenie wszystkim osobom, które chcą się rozwijać w tym kierunku.
Osobom, które chcą się tego nauczyć i są zmotywowane, żeby na pewno to zrobić. Osobom, które mają cel i chcą iść w tym kierunku. Osobom zdecydowanym, czyli generalnie wszystkim, którzy chcą zostać barberem.
Na pewno ludziom, którzy nie wiedzą, co zrobić ze swoim życiem, jak pójść dalej, na pewno tutaj znajdą osoby, które im w tym pomogą.
Kim jestem?
Śmiało mogę powiedzieć, że barberem.
Jestem barberem.
Barberką.
Barberem.
No nie wiem, czy mogę się już określić mianem barbera, aczkolwiek określę się mianem barbera. <laughs>
Polecam kurs.
Polecam Akademię Infiniti.
Polecam bardzo.
Ogółem no, było super. Nie, nie wiem, co więcej powiedzieć. Wychodzę zadowolona.
Życzę powodzenia wszystkim, którzy biorą udział. Nie bójcie się tego, to jest mega proste, naprawdę. Siła jaką i wiedza, jaką przekazuje po prostu tutaj cała ekipa jest w pełni mocna. Nie ma się czego bać. Polecam gorąco. Bartek.
Pozdrawiam.